Może być. Może być, nie? I tak tam fokus to jest oddalony. Tylko coś czuję, że to spadnie, kurwa. A, no i mam jeszcze jedną ciekawostkę, czat, którą ogarnąłem wam. Nie wiedziałem ile, bo nie wiedziałem, jak będzie z jakością, ale mam dla was cegły na giveaway. Mam cegły na giveaway. To były jedyne cegły, jakie znalazłem, które bym dostał od ręki i macie takie cegły na giveaway. Poduszko cegły to będą. Ten. Dobra, jedną rozpakuję, ta będzie moja.
Oh yeah.
Dzięki, czasem tak bywa za suba. O! Ale fajna! Jest taka... Kurwa, musicie mieć te cegły.
Oh yeah.
Over to 100, dzięki za suba, Chemik, dzięki za suba.
Oh yeah.
No kurwa, taka mięciutka, taka... Cegusia taka. Spierdalajcie z tym. Ten kwiatek co kurwa obumiera przecież. Dawaj, cię obrywamy. Kurwa. Cegła obok George'a. Zajebiście jest. Nagrzejnik cegłę? Tu? Tu cegłę? Ty, no i wtedy tu nie trzeba nic zrobić. Mamy to, czat. Statuetka antypostaw. Nie no, ona jest leciutka, czat, to jest mega mało waży, ale OP jest. Za ile punktów? Nie wiem, to jest do ogarnięcia. Ale jeszcze czat to chuj, zobaczycie co będzie później. Po moim urlopie, co odpierdolę. Jak się uda do po urlopu to zrobić. Jak się nie uda, to szkoda, aczkolwiek no powiem wam, że oj, ja to bym chciał oglądać taką osobę. Jak ja bym był widzem, to ja bym siebie chciał oglądać. Co prawda trochę niemiły jestem, ale co tam niemiły bycie. To są akurat te cegły to są z pierwszego lepszego hurtu, mi jakiś widz podrzucił, żebym sprawdził i sprawdziłem, nawet spoko, żeby po prostu dorzucić do giveaway, ale wydaje mi się, że nówki będą jeszcze takie o. Będę ceglarzem i sam kurwa będę wyrzeźbiać je. Trzeba, sprawdzimy, czy wszystko działa w tym Timbermanie. Ogólnie jestem, ja już wiem, że przepierdoliłem to starcie, bo nie da się wygrać padem tej gry. Witam.
Halo, halo?
O, witam serdecznie, cześć, cześć.
Witam serdecznie, Adrianie. Czy jesteś gotowy na to starcie?
O, jestem bardzo gotowy na to legendarne starcie, ale też się zastanawiam, to po prostu będzie best of 10, czyli do 5 wygranych, tak? Czy do 6 gramy? To bo to jak do 6, to best of 1.
Tak, jasne.
Dobra, to do 5.
Słucham?
To do 5, tak?
Nie no, w sensie jak BO10, no to... No to nie no.
No właśnie best of 10 jest do 10, nie.
No to do 6 zagramy w takim razie, tak?
Czekaj, kurwa.
Jeżeli będzie remis, to po prostu ja wygrywam.
A, no to do 6, dobra. Dobra, do 6 wygranych.
Okej. Myślisz, że zwyciężysz?
Myślę, że na padzie wygram z tobą, ale jeżeli chodzi o klawiaturę, nie mam szans. O myszkę to to jest takie 50%. Ale właśnie tak się zastanawiam, może podkręcimy trochę to i po prostu zrobimy tak, że ty będziesz...
No. Zamknięte oczy?
Nie, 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 że ty będziesz wybierał, kiedy grasz na padzie, a kiedy na klawiaturze, a kiedy na myszce. Że na przykład możesz sobie zagrać pierwszą na padzie, a drugie już na klawiaturze.
Nie, no robimy tak, że pierwsze trzy to zagram, ile? 4 pad, 3 myszka, tak? I 3 klawiatura.
Nie, i trzy klawiatura, no.
No dobra, no to wiesz co, na samym starcie to możemy zagrać ten. No ja zagram po prostu padem na początku, wiesz, bo to gramy starcie jakby te do trzech zwycięstw to jest jakby jedna ta mapa, tak?
Oh yeah.
Tak, jedna mapa, czyli te trzy wygrane.
Dobra.
Bo gramy na tym trybie, moim zdaniem jest to chyba najlepszy tryb. Ten z tymi pucharami, co po prostu możesz kogoś zamknąć czas.
Tak. Tak, a to, no śmiałbym się, jakbym ci zamknął czas myszką. I drugą ręką bym popijał wodę, albo w piciu.
Ja byłbym niezaskoczony, ale <laughs> no nie wiem, zobaczymy, no.
Dobra, dołącz.
Klikam. No jak widzisz,
Tak. O, zamknąłem cię padem właśnie.
dobra, pierwsza dla ciebie, idziemy dalej.
Dobra, mam grać padem, myszką?
Oj. Obojętnie. Już nie odczuwam stresu.
Dobra. Okej. Odczuwasz już moc?
Odczuwam wkurw taki lekki.
Aj tam bez nerwów.
Czemu tak zapierdalasz na tej padzie?
Myślisz, że
Nie, nie,
nie, po prostu nie wiem, kiedy zagrać, kiedy umiejętność. Ale widzisz teraz? Nadajemy na... Mamy ten sam. Mieliśmy ten sam.
Dobra, 2-0, jest okej.
Mhm.
Tak, uważam, że potrzebuję delikatnej, lekkiej przerwy.
Dobra, nie ma problemu.
Dobrze, dobrze, dzięki, dzięki, wiesz, o co chodzi.
Tylko tu będzie następna gra, to nie wiem jak to robimy. A można wyjść. Dobra, ja wyszedłem.
Dobra.
To zaraz cię zaproszę od nowa.
Muszę do... Pójdę, za chwilę wrócę.
Dobrze.
Ale jazda, patrzcie, to jest na równi. Ale dopasowane kamery. Uwaga, przychodzi cegła do cegły, a tam trzecia cegła. Jesteś gotów? Halo, halo?
Halo, halo, witam cię.
Halo, halo, witam serdecznie. Mogę ci...
Szklanka wody, najszybciej wypalony papieros w moim życiu. No, jest w porządku.
<laughs> Kurwa. To musiał być dobry szluk.
Szybki był.
Ja mam szczęście, że nie palę. Jesteś od czegoś jeszcze uzależniony?
Mam taką przypadłość, że bardzo szybko się uzależniam. Po prostu. Jak po prostu coś mi się zaczyna dziać, lubić, to zaczynam to robić często.
O! Czyli Timberman jest okej dla ciebie. Dołączysz do gry?
Tak.
W sensie kwestia, czy to działa, nie? Bo to czasami się... Sam wiesz, jak dzieje.
Czekaj, jaka była kombinacja? Czekaj, a, shift tab. Dobra, no wypadałoby jakoś na zdrowie zrobić, żeby było równo. Znaczy może nie tyle, co, jakoś tak dodać przypraw do tej rywalizacji.
Dobra, 3-0.
3-0, tak.
Czy jeszcze jedną mogę mysz? Klawiaturę, ten, padem.
Tak.
Dobra. To od razu z góry, że pójdę sobie, żeby później będziesz mieć strajka 3 myszką wygrasz.
Mhm.
No, moim zdaniem myszka to jest tragedia. Ale patrz, szczerze, jeżeli no daj, no i tak. A to się patrz, sorry, za oszustwo. Może spróbować się zamknąć, bo nie będę tak szybki jak ty. Ja też nie wiem. Człowiek może wiele nie wie, człowiek wiele wie. Możemy jakąś zagrać, ja spokojnie, jeszcze mam. O. Ty, ale to bez sensu. Wyobraź sobie, że gramy FIFA, a ja FIFA nigdy nie grałem.
Bo akurat żabsów mam dużo.
Też mam dużo.
Kurwa.
No, jestem, możemy się założyć o to, kto ma więcej, jak chcesz też.
Ja już widzę, że nie ma sensu się zakładać o...
Ale nie, bo nie sprawdzałem mega długo w aplikacji, ja często sprawdzam. Jak chcesz, to możemy się założyć bez sprawdzania o na przykład jakieś symboliczne 5 stówek, kto ma więcej. A teraz co? Już nie mogę padem.
Co? Jak symboliczne?
Poczekaj chwilę.
A.
Poczekaj. Padem mam czy czym?
Czekam, czekam.
Czy to już była czwarta wygrana moja?
To była czwarta, to już była czwarta, potem więc teraz czymś innym. Czekaj, to ja się wywalę, ja się wywalę, ja się wywalę.
To czekaj.
I po prostu zrobimy od początku.
Dzięki za oddanie jednej.
Zrobimy od początku.
A, dobra, dobra. A, to ty się wywal, no.
Ta, no, wywal się.
Chodzi o... Nie, no chodzi o to, że osobno na przykład po tym... Chociaż nie, bo jak przepierdolę, to już nie chcę więcej.
Nie, no dawaj na... No nie no, czekaj, to teraz... Czekaj, bo brakuje ci dwóch wygranych, to gorą raz myszką, jak wygrasz myszką, to klawiaturę.
Nie no, teraz trzy myszką mam.
A, no dobrze, trzy myszką, okej. Znaczy powiem tak, możemy zagrać wszystkie gry, niezależnie już potem od tego, czy wygram, ale póki co jest 4-0 dla ciebie.
Ok.
O.
No myszką jest tragedia, bo czasami skoczy ten klik.
No, czasami kurwa
Wiesz, jaka jest różnica? Ty również próbujesz grać mega spokojnie, to mi daje zwycięstwo, jak gram myszką, bo myszką można mieć większe... Jest większa szansa na to, że poprawnie klikniesz, nie zrobi się double click jakiś. Mógł się wypierdolić, proszę?
nie? Kurwa.
Dzięki wielkie.
I widzisz, jestem kulturalny i to robię, ale przestań mnie prosić o takie rzeczy.
Ile już jest? 5-0?
5-0.
Dobra, to jeszcze myszką zagram.
Ale powiem ci, no ten double click czasami wchodzi, bo tak robisz, wiesz, taki energiczne naciśnięcie.
Inaczej, ja tak mam na przykład ze WASD i ze strzałkami na klawiaturze, że już nie mogę w Timbermana tym grać. Ja gram J i L.
Zbliżamy się do tego momentu. Wybacz, ale skupiam się.
Jasne.
Kurwa, dlaczego ja... Chciałem za... No i kurwa, chciałem zapełnić tą niezręczną ciszę i zapełniłem ją kurwa 2000.
Mhm.
Gratuluję ci wygranej, ale...
Panie, ogólnie jestem... Ja już wiem, że przepierdoliłem to starcie, bo nie da się wygrać padem tej gry. Easy, dwa koła.